Monika dowiedziała się, że jeden koleś z uczelni wie wszystko na temat afery z Pawlakiem. Również słyszała, że właśnie ten kolega w niej się podkochuje i postanawia to wykorzystać. Umawia się z nim w kawiarni. W swój plan wtajemnicza Kasię. Podczas spotkania chłopak zaczyna opowiadać o planie Pauliny, jak zaliczy semestr. A Kasia wszystko nagrywa telefonem. Po wyznaniu całej prawdy pyta się dziewczyny, czy mu się podoba. Niestety Monika nie jest nim zainteresowana, ale chce, żeby to wszystko powtórzył na policji. Monia wraz z Kasią udają się na posterunek i pokazują nagranie. To definitywny koniec kłopotów Mariusza. To mogliśmy zobaczyć w zapowiedzi nowego odcinka. Szczerze mówiąc, cieszę się, że to koniec tego wątku, bo od początku było wiadome, że mecenas tego nie zrobił, a teraz się to potwierdziło. Teraz powiem kilka słów o tej strzelaninie, a raczej jej braku. No scena super hiper nagrana. Niby facet wiedział, że broń jest nienabita, ale zareagował tak, jakby Iwona miała pistolecik na kulki. Widać, że ktoś dobrze tego nie przemyślał lub nic nie wie na temat takich miejsc. Napisz w komentarzu, czy cieszy się, że to definitywny koniec?